MVP meczu Ola Burzyńska, 83-75. Taki mecz średni w waszym dokonaniu.
No, wydaje mi się, że pierwsza połowa była zdecydowanie lepsza niż ta druga. Gdzieś bardziej zostawiałyśmy i dzięki temu miałyśmy szansę, żeby wybiegać do kontry. No ale to są derby, wiadomo, że są emocje do samego końca i ważne, że ten mecz wygrałyśmy.
Właśnie chyba najważniejsze było dla was, żeby wygrać ten mecz.
No,
Końcówka miała być jakaś emocjonująca, a wszystko było takie spokojne, już zakończyłyście sobie podaniem rąk.
czy ja wiem, czy takie spokojne, no ale ważne, że to wyciągnęłyśmy i do samego końca tam mądrze grałyśmy i mamy to.
Po tych ostatnich dwóch porażkach to takie dobre przełamanie.
Wydaje mi się, że tak, bo jednak te mecze były przegrane gdzieś taką małą liczbą punktów. A tym bardziej, że po pierwsze właśnie, żeby przełamać tą złą passę, a po drugie, no to są też derby i żeby to takie dla nas powiedzmy podwójne zwycięstwo, że wygrałyśmy gdzieś tam z AZS-em.
Wisła Kraków też przegrywa, zatem nie ma się co martwić. MUKS Poznań dzisiaj 83-75 bez trudu pokonał rezerwę AZS Poznań.